Cześć, w tym odcinku chciałem wam pokazać i powiedzieć, co można zjeść bardzo taniego i bardzo, bardzo dobrego w Tajlandii, a konkretnie na wyspie Samui. Tajowie nie jedzą pieczywa, ani nie tolerują laktozy, w związku z tym na śniadania nie jedzą tak jak my kanapki, przeważnie tylko jedzą wszystko na ciepło i ich najczęstszą potrawą na ciepło jest to zupa ryżowa z dodatkiem mięsa, czasami jajka i warzyw. I taka zupa jest naprawdę bardzo smaczna i niedroga. W miejscach, gdzie jedzą Tajowie, możecie spotkać service water, czyli dzbanek z wodą na stole, dostajecie kubek z lodem. A ta woda nic nie kosztuje, a więc możecie się za darmo napić i zjeść dobre śniadanie właśnie niedrogo. Samej wody nie musicie się bać, bo Tajowie też nie piją wody z kranu, po prostu piją wodę mineralną bądź demineralizowaną. Podsumowując nasze śniadanie, koszt takiej zupy ryżowej to jest 40 batów, czyli właśnie 5 zł. Kolejna rzecz, którą można zjeść w Tajlandii, na Samui akurat ja się znajduję, jest kurczak z rosołem i z ryżem. Jest to inne miejsce niż to miejsce, gdzie jadamy zawsze kaczkę. Tutaj mają akurat kurczaka. Koszt takiego zestawu to również 40 batów, czyli 5 zł. Za 5 zł można zjeść naprawdę fajny obiad. Klimaty są tajskie, takie jak widzicie. Zaraz pokażę wam jeszcze stoliki, bo tak naprawdę tego typu miejsca za te 5 czy 6 zł to są miejsca, gdzie jedzą Tajowie. Co nie znaczy, że to nie jest smacznie, a tak naprawdę bardzo często jest najsmaczniej. Jak to wygląda? Stoliki, tak jak widzicie na dworzu, tam w środku koleś robi tego kuraka. Tutaj mieszkają, a tu z boku widzicie i garaż, i stoi fura. A tak wygląda knajpa z drugiej strony, jest usytuowana przy ulicy. Znalazłem jeszcze coś ciekawego. Wchodzę tutaj, żeby zapłacić i coś właśnie pachnie, tak jakby się paliło drewno, ognisko i rozkminiłem, o co chodzi. Już wam pokazuję. Zobaczcie, wszystkie te rzeczy, które tutaj robią, nie smażą na żadnym gazie ani niczym innym, tylko normalnie wszystko jest robione na drewnie, na żywym ogniu. Czadowo, tego nie wiedziałem. A teraz zabiorę was na pyszną kaczkę. To miejsce zlokalizowane jest naprzeciwko Uniwersytetu w dzielnicy Chaweng. Koszt takiej potrawy to jedyne 50 batów. To jest kaczka. Kaczka wraz z sosem, ryżem i rosołem.
Tak naprawdę jest wiele rzeczy, które możecie zjeść niedrogo. Aktualnie jesteśmy w kolejnej knajpie, tym razem przy plaży, w tajskiej knajpie. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Jest generalnie 15 kroków od wody, siedzimy przy samej plaży. Bardzo fajnie. Natomiast to miejsce jest tajskie, tak jak widzicie za mną plastikowe fotele, krzesełka, ale jedzenie również ma przepyszne. Tu lokalizacja tego miejsca to jest przełom Menam i Bang Po tak naprawdę. Jesteśmy jeszcze na dzielnicy Menam, ale za chwilę będzie Bang Po. I chcę wam powiedzieć, że bardzo często w takich tajskich knajpach typowo jedzenie jest znacznie smaczniejsze, już nie mówię o tym, że tańsze, niż w knajpach bardziej ekskluzywnych. Tutaj z boku mamy kilka knajp z obrusami, z nakryciem porcelanowym, z szklankami do wina i do wody, wszystko w szkle. Natomiast my sprawdziliśmy kilka takich knajp, łącznie z tymi z boku i naprawdę to jedzenie tutaj jest najsmaczniejsze, a to, że nie mamy obrusa na stole, czy też jemy na plastikowym talerzyku wielokrotnego użytku, a nie na porcelanowym, nie ma dla nas większego znaczenia. No i ceny. Teraz wam pokażę, co można tutaj zjeść i za ile. Tutaj te ceny są delikatnie wyższe, ale jesteśmy na plaży, czyli nie zjecie za 5 zł, ale za 6. I jest tych dań naprawdę bardzo dużo, w związku z tym nie będziemy każdego po kolei zamawiać, po prostu pokażę wam kartę i pokażę wam, jak w środku wygląda ta knajpa. Tutaj mamy to, co już jedliśmy, czyli kurczak z ryżem 50 batów. Na dole kaczka z ryżem 50 batów, to jest 6 zł. Tutaj kolejne mięsko. Tu jest świnka z ryżem, również 50 batów. Makaron wegetariański, nie makaron, tylko ryż, czyli french fries z warzywami, również 50 batów. Jeżeli chcielibyście zjeść, tutaj są akurat kalmary z ryżem, możecie zjeść trochę drożej, czyli mała porcja kosztuje 60, duża 80, 60 to jest batów, to jest jakieś 7,50, już możecie zjeść kalmary z ryżem. Pad thai, tajska potrawa, warto jej spróbować, jak będziecie w Tajlandii, również kosztuje 50 batów, czyli 60 zł. I mógłbym tak wymieniać bardzo długo, bo tych potraw jest naprawdę dużo. Ważne jest wiedzieć, gdzie znaleźć takie miejsca i gdzie można to zjeść, a tak jak wspominałem, w ogóle się nie martwcie tym, że no, warunki nie są jakieś super ekstra, ale to naprawdę jest świeże i nic wam w takich rzeczach nie grozi.
Nie jesteśmy w stanie, to chcę powiedzieć, jeść cały czas tajskiego jedzenia, więc czasami sobie sami gotujemy, czasami chodzimy gdzieś do knajpy zjeść coś po prostu europejskiego. Tajskie jedzenie jest bardzo smaczne, natomiast nie jesteśmy go w stanie jeść cały czas. Dlatego też bardzo często oprócz tajskiego jedzenia jemy europejskie i dzisiaj na śniadanie z kolei zjemy bagietkę, czyli zrobimy sobie jakieś kanapki, a można też zjeść bagietkę na przykład z jogurtem, bo na wyspie mamy też kilka francuskich piekarni. To często w takich piekarniach oprócz pieczywa możecie sobie też kupić gotowe śniadanie. Już wam pokazuję, ja aktualnie biorę bagietkę i zmykam do domu, żeby zjeść śniadanie w domu. Gotowe śniadanie. One są znacznie droższe, bo już nie zjecie za 5 zł. To śniadanie kosztuje 24 zł jakieś. To około 20. Więc dlatego ja przyjeżdżam i biorę tu tylko przeważnie bagietki, sami robimy śniadanie. Małe i duże. Kupując jedną bagietkę za 40 batów i jogurt, czy jakieś 6 zł, też się na pewno najecie. Taką bagietkę też oczywiście można z jogurtem zjeść na plaży i też jest fajny klimat. I macie śniadanie fajne za piątkę, w dodatku w fajnym miejscu, bo na plaży. Lecę dalej. A jakbyście mieli strasznego lenia, to można też zjeść w takich punktach i sklepach jak 7-Eleven czy Family Mart. Praktycznie w każdym sklepie mają sprzęt, tostery i mikrofalówki, żeby podgrzać wam jedzenie i gotowe jedzenie typu hamburgery, gotowe tajskie potrawy czy inne rzeczy. Parówki na przykład, tak jak u nas hot dogi, tu sprzedają parówki. Już wam pokazuję, jak to wygląda. To jest jeszcze tańsze niż 5 zł, natomiast no wiadomo, nie jest to najzdrowsze. I inne gotowe potrawy. Tu na przykład za 33 baty, czyli 4 zł, jest ryż z kurczakiem. Tutaj jeszcze coś innego. Tu jakiś makaron 36, jakieś 4,50. Zakupy zrobione. Przyszła do mnie pani i powiedziała, że nie można w sklepie kręcić, po czym pokazała mi tabliczkę, że wisi na szybie. Rzeczywiście nie można robić zdjęć i kręcić, a swoją drogą jestem ciekawy, dlaczego nie można tego robić. No nieważne, materiał dla was już mam, a więc już więcej nie będę musiał nic kręcić.